Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz, czyli Brodaty Mercher i dzisiaj zapraszam Cię do filmu, który jest swego rodzaju aktualizacją. To znaczy, na moim kanale istnieje film, który opowiada o tym, w jaki sposób można używać Helium dziesięć czy Helium dziesięć do celów researchu na Amazonie tak naprawdę, do szukania słów kluczowych i tego typu rzeczy. I filmik ten pokazywał, w jaki sposób można tego Helium dziesięć, które generalnie jest bardzo drogim narzędziem w takiej miesięcznej subskrypcji, jak można go używać w sposób darmowy. Niestety Helium dziesięć, co potwierdziłem zresztą pisząc do ich supportu maila i odpowiedzieli mi właśnie, że niestety wycofali całkowicie tę możliwość korzystania w sposób darmowy z ich usług. Nic nie wskazuje na to, żebyśmy mogli się nastawiać, że ta opcja w ogóle wróci, bo chyba jest to jakaś stała zmiana z tego, co zrozumiałem. Dlatego trzeba po prostu poszukać alternatyw. I taką alternatywę dla Was znalazłem, można powiedzieć. I powiem szczerze, że jest to alternatywa, która w pewnych aspektach jest nawet lepsza niż oryginał. E, o czym mowa? Zapraszam Cię teraz do mojego ekranu i spójrz, oto Keyword Tool Dominator. E, czym się charakteryzuje to narzędzie? Jest generalnie dosyć podobne do Helium. Działa ono w taki sposób, że wpisujemy tutaj w tym polu albo nazwę produktu, albo jakieś słowo kluczowe, na którym nam zależy. To nie musi być oczywiście jakaś pełna fraza, może to być po prostu fraza, która zawiera jakieś, powiedzmy, konkretne słowa, na których nam zależy. I na jej podstawie, na podstawie takiej właśnie wyszukanej frazy, kiedy wybierzemy sobie nasz rynek, nasze, proponuję szukać na all departments tak naprawdę, żeby nie szukać tylko na ciuchach, tylko na wszystkim, co pokazuje Amazon. Po kliknięciu sobie szukaj, pokazują nam się e, właśnie gotowe słowa kluczowe, takie, które powiedzmy według tego e, scora, według tej oceny tutaj są najlepszymi, najczęściej wyszukiwanymi i takimi, które być może i prawdopodobnie najlepiej będzie po prostu wykorzystać w naszym listingu dla naszych koszulek. Oczywiście nie tylko koszulek, bo jest to narzędzie, które tyczy się Amazona ogólnie, nie tylko jeśli chodzi o t-shirty, nie tylko jeśli chodzi o Amazon Merch, czy nawet nie tylko Amazon K D P, do czego też się świetnie nada, ale generalnie o Amazona. Jeżeli sprzedajemy na przykład w systemie F B A lub F B M, również zdecydowanie będzie to bardzo korzystna opcja. Możemy sobie oczywiście całą tę listę naszych wyselekcjonowanych keywordów pobrać jako albo C S V, albo T S V, na różne sposoby możemy sobie właśnie pobrać jakiś arkusz. Tą listę słów kluczowych, które tutaj wypluwa nam ten Keyword Tool Dominator, możemy sobie oczywiście filtrować, jeżeli chodzi o ilość słów, jeżeli chodzi o ten właśnie score. Możemy sobie zaznaczyć, czy chcemy, żeby były w top dziesięć wyszukiwania, czy mają zawierać jakieś konkretne frazy lub ch-, jeżeli chcemy wykluczyć jakieś konkretne słowa. Więc generalnie uważam, że jest to dość zbliżone narzędzie, poniekąd trochę do Cerebro w Helium, trochę do Magnet dwa. Uważam, że zdecydowanie jest dobrą alternatywą, zwłaszcza jeżeli podobało nam się po prostu korzystanie z Helium.
Tutaj widzimy jeszcze taki wykres, jakie konkretne słowa są, powiedzmy, najczęstsze, najczęściej się pojawiają w całej tej liście. I oczywiście przy każdym z tych słów kluczowych istnieją też odnośniki. Możemy sobie kliknąć i każde z tych wyszukań przekieruje nas do wyników wyszukiwania już na Amazonie. Dokładnie tak jak wybraliśmy, czyli po prostu ta fraza kluczowa, all departments i możemy sobie, oczywiście pamiętajmy, żeby zawsze mieć amerykański kod pocztowy tutaj przy wyszukiwaniu i patrzymy sobie zawsze na ilość wyników wyszukiwania, na to, co się sprzedaje, jakie są B S R-y. Całą resztę znacie na pewno albo z mojego e-booka, albo z mojego kursu, albo z innych filmów, więc już nie będę teraz wchodzić w szczegóły, jeżeli chodzi o B S R-y, o, o wszystkie rozszerzenia do Chroma, które są tutaj, e, niezbędne, żeby te dane pozyskiwać. Generalnie sam w sobie ten Keyword Tool Dominator uważam za naprawdę bardzo dobre narzędzie i szczerze mówiąc, pomimo że ja sam korzystam z Helium w wersji płatnej, to sądzę, że będę na pewno korzystać z, również z tego Keyword Dominatora. Bardzo mi się podoba jakaś taka przejrzystość i prostota jego użytkowania i wszystko jest po prostu na tyle proste, że dosłownie wpisujemy sobie jakąś frazę, klikamy wyszukaj, dostajemy wyniki. To jest jakby wszystko, więc jest to dziecinnie proste, a wyniki są naprawdę niezwykle cennymi danymi, które jest ciężko uzyskać bez tego typu, e, jakichś narzędzi, bez tego typu software'u. Jeżeli chodzi o, e, taką darmową wersję, która właśnie jest, e, taką alternatywą dla tej darmowej, nieistniejącej już wersji Helium dziesięć, możemy używać na dokładnie takich samych zasadach. To znaczy, w wersji darmowej oczywiście musimy sobie utworzyć konto i się tam zalogować, ale ono jest całkowicie za, za free właśnie. I takiego konta, takich wyszukiwań możemy sobie używać dwa na dobę, czyli dokładnie tak samo jak było albo w darmowym Cerebro, albo w darmowym Magnecie. Natomiast tutaj zaciekawię Cię jeszcze opcją płatną, ponieważ uważam, że jest ona znacznie ciekawsza niż opcja płatna w Helium. Dlaczego? Jak widzisz, Amazon Keyword Tool, czyli właśnie jeden, jedno z podnarzędzi, e, tego właśnie Keyword Tool Dominatora, bo jest ich jeszcze kilka, są, jest też pod YouTube'a, jest pod Google'a, pod in, inne platformy. Nas oczywiście teraz interesuje to Amazonowy, ten Amazonowy Keyword Tool. Jak widzisz, kosztuje on czterdzieści dziewięć dolarów. Nie jest to jakaś super mała kwota, natomiast jeżeli porównać to do faktu, że Helium dziesięć kosztowało trzydzieści siedem dolarów, ale miesięcznie, a tutaj płacimy czterdzieści dziewięć, ale jakby lifetime, czyli na całe życie, to jest taka nieskończona, powiedzmy, subskrypcja. Płacimy raz i używamy po prostu dopóki internet istnieje. No to myślę, że jest to zdecydowanie opcja godna rozważenia. Opcje płatności również są zdecydowanie korzystne, można płacić kartą, PayPalem czy nawet Bitcoinem. Tutaj możemy sobie poczytać więcej o, e, wszystkich, powiedzmy, benefitach, które ten Amazon Keyword Tool nam daje. Myślę, że jest to kwota, którą zdecydowanie warto wydać na coś, co da nam tyle informacji i tyle, na tyle uprości tak naprawdę nasz cały biznes. Jeżeli traktujesz właśnie biznes na Amazonie, na Merchu czy na K D P, czy ogólnie gdziekolwiek na Amazonie właśnie dość poważnie, no to myślę, że jest to kwota, którą zdecydowanie warto wyłożyć, no bo jest to inwestycja, która z całą pewnością po prostu się zwróci, gdyż używanie słów kluczowych, odpowiednich słów kluczowych i szukanie tak zwanej właśnie niszy jest prawdopodobnie najważniejszą rzeczą w całym biznesie na Amazonie. Właśnie czy to Merch, czy to K D P, nie ma znaczenia. Pod tym filmem, zarówno w opisie, jak i w przypiętym komentarzu, znajdziesz link, który prowadzi właśnie do tego narzędzia. Możesz sobie właśnie tamtędy, e, to narzędzie po prostu nabyć, możesz sobie go używać za darmo, możesz sobie właśnie kupić tę pełną wersję bez żadnych ograniczeń, bez żadnych limitów, więc to już decyzję pozostawiam Tobie. Mam nadzieję, że ta alternatywa dla Helium podoba Ci się równie mocno jak mi i że również uważasz ją za tak naprawdę chyba ciut atrakcyjniejszą wersję. Oczywiście Helium jest niesamowicie rozbudowanym narzędziem. Ja mówię o Helium w tej takiej wersji, mm, powiedzmy, e, à la carte się to nazywa. Czyli powiedzmy, kiedy samo to narzędzie Cerebro, powiedzmy, jedno narzędzie w obrębie Helium kosztowało właśnie te trzydzieści siedem dolków. Więc tutaj mamy całe narzędzie za czterdzieści siedem na zawsze. Także no, myślę, że dość łatwo można wyważyć, co tutaj jest powiedzmy korzystniejszą opcją, bo gdybyśmy chcieli całe Helium, powiedzmy jakby pełen pakiet wszystkich narzędzi, które do niego należą, e, sobie zakupić, to płacilibyśmy z tego, co sobie patrzę na przykład, tak jak widzisz, opcja Platinum, czyli opcja taka powiedzmy najczęściej wybierana, to osiemdziesiąt cztery dolary miesięcznie i to i tak w płatności rocznej z góry, więc, y, taka z miesiąca na miesiąc jest jeszcze droższa. Także raczej szczerze mówiąc tutaj możemy sobie w ogóle wyłączyć i jak widzisz, płatne miesięcznie to praktycznie sto dolarów miesięcznie. A to wcale nie jest jeszcze żaden najwyższy plan. Także myślę, że nie ma co na początek tego biznesu inwestować tego typu dużych kwot. Niemniej pięćdziesiąt dolarów za dożywotni dostęp wydaje się dobrym dealem. Rozważ sobie to we własnym zakresie. Ja z tego miejsca serdecznie Cię pozdrawiam. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeżeli tak, będzie mi mega miło, jeżeli napiszesz jakiś miły komentarz. Może być też niemiły, najwyżej go zablokuję. <laughs> Możesz zostawić łapkę w górę. Sprawdź koniecznie moje inne filmy, gdyż na pewno znajdziesz tam dużo wiedzy, która pomoże Ci zacząć lub kontynuować zarabianie na Amazon Merch, tudzież na innych platformach. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymaj się, pozdrawiam, cześć!